Yeah. Oh, oh. Wake up, wake up. People get it on, gonna rock your body. Stand up, stand up, stand up. Yeah. We moving all the way to the top. We're flying high, so high.
Siema, w dzisiejszym odcinku pokażę, jak gram na SG. O, coś banka dostał. Dobrze, biegniemy, biegniemy jak najszybciej po jakąś dobrą skrzynkę. I w pierwszej skrzynce... O, złoty miecz! Ale dobrze się trafiło! I skórzane spodnie. Spodnie następne skórzane, jak ja tego nie kocham. O, mięsko, założę sobie spodnie, bo mnie zaraz znowu killnął, jak próbowałem nagrać. Miałem nagrywać, aż nagle wygrałem, a fraps się nie zapisał. Więc nieładnie, nie lubię takich sytuacji, gdzie wygrywam na przykład, a mi się fraps, kurde, nie zapisuje. Czy coś takiego. No dobrze, chyba uciekam, idę szukać dalej skrzynek, bo tu jakieś typy nie wiadomo co robią. O, jakiś debil. Jednego, nie chuja, nie chuja, nie chuja, nie chuja, nie chuja. O kurde, kolega mi na Skype'ie pisze. Fuck, fuck, fuck. Co debile. Poszukam jeszcze, bo niektórzy takie debile są, że to zostawiają te żelazne itemy. Czekajcie, zadzwonię do kolegi. Bo chciał, nie wiem, czy odbierze. Gdzieś to mam w dupie. Jeżeli zaraz rozłączę. Dobra, nie odbieraj, to nie. Chciałeś być, to nie. Dobra. Tyle wam powiem, że jego kanał to Vinexus i Vinexus X. I szukam jakiegoś debila, który by tutaj chciał ze mną na PvP. Się, kurde, się zatrułem. Szukam, bo czasami te debile zostawiają. Dwa żelazne miecze w jednej skrzyni znalazłem. Takie debile były. O, mam tak. O kurwa! Ale mnie debil zlał! Spierdalał! What the fuck? Oh fuck, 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 fuck. Fuck, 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 fuck. No i właśnie oto dedłem na trzecim miejscu. Dobrze, więc idziemy gdzieś dalej. Hey, that's me. Ty, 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 tu jakiś mechanizm. Dobrze, idziemy więc dalej, zabijemy po drodze jakieś te debilstwo, to o świnkę, żeby mieć co jeść oczywiście. Hey, let me. Dobra, mamy świnkę, więc czemu tu jest ten, ale nie wiem. Patrzcie, jak dużo ludzi jest. Dobrze, idziemy więc dalej. Na razie też tu skrzynek nie widzę, ślepy jestem.
O fuck. A, koniec areny. Proszę koledzy, nie dzwońcie do mnie teraz na Skype'a. Please, please, please. Czego ja na tym nie przeszkadzać nie chciałem. Boże. O fuck. Dobrze, więc idziemy gdzieś dalej. Szukamy tych powalonych skrzynek. Oj, to będzie długi odcinek, chyba z 10 minut nawet, zanim się dobijemy. O, już się typy reklamują, ma Skype'a, ma Skype'a. O Boże. Żarełko mi się kończy coś. Jakby to sobie Ender Perły użyję, bo to lipnie tutaj jak dednę normalnie. Wcześniejszym to dedłem tak, a na trzecim miejscu chociaż przeżyłem, no to więc nie było aż tak źle. A tutaj dednąć nie wiadomo ile osób mi zostało. Te dźwięki podgłośnie ustawienia, a nie, to nie tu. Nie, dźwięk trochę mniej, bo mnie nie będzie zaraz słychać. Dobrze, więc idziemy gdzieś dalej. Jeśli mi coś tak laguje albo coś tego typu, proszę na to nie zwracać uwagi, tylko miłego oglądania i tyle. Dobrze, idziemy dalej. Może kura? Nie. Nie. Może udam debila, że niby nic nie mam i że... No, i on mi da. Albo sojusz zrobię. Potem wykorzystam ciotę i... Kurde, żeby noc była. A ten wilk by się przydał teraz. Kurde, ile tu wilków. Jakieś debile. Wiecie czemu na krótkiej gram? Dzisiaj to wyjątkowo tak gram na krótkiej, zazwyczaj to gram normalnie albo na jakieś. A dzisiaj to wyjątkowo tak na krótkiej. Zaspierdziela. My. Dobrze, to myślę, że to byłoby tyle w tym odcinku. Dziękuję za obejrzenie. Cześć.